Siema, dzisiaj wykonamy sobie imitację konika polnego z pianki. Zdejmuję muchę i montuję haczyk w rozmiarze 10. Taki Top Fly Hooks, bezzadziorowy, rozmiar 10. Nić taka, nie wiem, jaki to jest rozmiar. Zaczynamy nawijać nić. Nawijamy. I teraz obcinamy końcówkę. I obwijamy cały trzonek haczyka. Do much z pianki polecam stosować nić troszkę grubsze, bo jak będziemy mieli tą nić cienką, taka jak na przykład ta bardzo cienka, nie wiem, gdzie ona ma końcówkę, no ale jest cieniutka, to po prostu to zwyczajnie może nam przeciąć tą piankę. A tego byśmy nie chcieli. I z pianki wycinamy sobie taki kształt, ale najpierw musimy sobie trochę delikatnie dubbingiem owinąć trzonek haczyka i to będzie nasz tułów. To jest sierść z królika. Ja sobie kiedyś wymyśliłem tak, że kupię sobie uszy królika, takie z futrem, takie jakie są dla psów, i sobie powycinam to futro. Sobie powycinałem i fajnie to się sprawuje, tylko jest trochę tłuste. I bierzemy trochę tej sierści i taki dubbing. To jest Specta Flash Dubbing w kolorze Copper Brown. Tutaj lepszy był taki jakiś jaśniejszy, ale to po prostu chodzi o to, żeby nam się to błyszczało. I troszeczkę po prostu mieszamy. Mieszamy, żeby to było dobrze. I nakładamy na nić. Nałożone i teraz Obwijamy trzonek haka naszym dubbingiem. Trochę za mało. Tu jest za dużo, co obwinę i przeciągnę tutaj. Teraz jest dobrze, jeszcze można trochę przeciągnąć. Jeszcze nawet troszkę, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Troszeczkę. I ten drugi dubbing. Tutaj troszkę więcej dam. Na tą taką dupkę, żeby było ją widać w wodzie, dla ryb była widoczna. I obwijam nić dubbingiem. Trochę za dużo nawet. Odejmę i będzie dobrze. To mi trochę aparat utrudnia, ale jakoś to nawinę. A, trochę spada. Dobra, jest dobrze. Teraz wracamy na początek. I wcześniej wyciętą pianeczkę, taką, jest taka łódeczka, trumienka, coś takiego. Nakładamy. I to będzie nasz tułów konika polnego. I tak to wygląda. A, zapomniałbym. Można dać jeszcze nóżki. Damy sobie nóżki, żeby to lepiej wyglądało. Na nóżki można stosować na przykład takie specjalne gumeczki na nóżki o przekroju okrągłym, ale ja wolę sobie stosować, bo po prostu mam to za darmo, można powiedzieć, stalki. Takie cieniutkie albo delikatnie grubsze. Tylko żeby były takie czarne. To jest fajne, bo się nie odkształca. Znaczy delikatnie się odkształca. A te gumeczki to tak się też lepsze by były, ale ja nie mam ich, więc użyję stalki. Odcinamy kawałeczek. Takiej jakiej długości ma być nóżka. O, mi spadło. Wiadomo, konik polny ma te tylne nóżki troszkę dłuższe, więc dłuższe niż w innych piankowcach się robi. O. To jest takie centymetr półtora. O, mi się przekrzywił haczyk. Teraz moncujemy. I teraz to jest najtrudniejsze, żeby te nóżki jakoś ułożyć, żeby to dobrze wyglądało. Że o, tak obrócę, będzie lepiej widać. Z tyłu dłuższe, z przodu króciutkie. I druga nóżka. Już stalkę odłożyłem, nawet nie wiem gdzie.
Dobra, znajdę stalkę i się zaraz widzimy. Znalazłem. Po prostu mi spadła gdzieś, jak se ucinałem. I ucinamy mniej więcej tej samej długości drugą nóżkę. Nóżki można robić tak, że mamy tą część, wiążemy pierwszą, tą drugą, ale ja wolę sobie zrobić tak, bo i tak to się później w wodzie będzie układało jakoś. I nawijamy. To jest najtrudniejszy, jak mówiłem, etap, czyli ułożenie tych nóżek, żeby to wyglądało. Ułożyłem. Teraz warto to sobie zabezpieczyć super glue, żeby to się nam nie ruszało podczas dalszego wiązania. O, tutaj jeszcze rozłożę trochę i można dać troszkę super glue. Trzeba uważać, żeby sobie palców nie pokleić. O, trochę krzywo jest. Wrócę. Jest dobrze. Prawie, ale to już jeszcze pianka nam to wyrówna, więc... Oj. Trochę za dużo mi się dało, ale nie szkodzi. To musi zaschnąć. Jeszcze widać, że jest mokre, ale można już zacząć przywiązywać tą piankę. Bierzemy. Teraz trzeba uważać, bo jak się to przyklei, to już tego się nie odklei. Więc tak. Obrócę i przymocuję. Jakoś, żeby to było równo. Nie, krzywo. Dobra, jest mniej więcej równo. Równo, no krzywo. No nie szkodzi. Jakoś to będzie. I teraz można obwiązać. Przymocować. Trzeba uważać, żeby nie pozaklejać sobie oczka haczyka, bo wtedy nie będzie się dało założyć na żyłkę. I w drugim miejscu.
Mniej więcej ładnie jest. Teraz, żeby nam się to jeszcze lepiej trzymało i nie było takie odgięte jak tutaj, to się odgina, jak wpadnie do wody. Można sobie znowu przykleić na super glue. Odchylamy, dajemy ciupkę i przyklejamy. To pół kropelki nawet wystarczy troszeczkę, żeby nam to nie bardzo obciążyło tą muchę. Zatykam i jeszcze obwiązuję. Schodzę na ten segment i dla uatrakcyjnienia dam tutaj jakie skrzydełko z sierści sarny. Bierzemy naszą sierść i wycinamy troszeczkę. Wycinamy. I chodzi nam o te końcówki. Nie wiem, czy nie za dużo, nie. Będzie dobrze. I bierzemy. Oj, telefon mi spadł. Przywiązujemy. Żeby to wyglądało. Teraz tutaj nam się tak postawi, ale to nie o to chodzi. Tutaj też to przywiązujemy i obcinamy tą stronę, tą, nie tą, tą, na której jest ten kolor, tylko tą taką szarą. Tu chodzi tylko o takie skrzydełko z tej, można powiedzieć, ładniejszej części. Ostrożnie, żeby nie uciąć za dużo. Po troszeczku obracamy. Jest równo, jest. Można jeszcze tutaj przywiązać. I teraz znowu nasz dubbing. Bierzemy troszeczkę tego, no troszkę za mało. O, może tyle. Trzeba troszeczkę. Tak mniej, o, tyle. I znowu ten dubbing. Troszeczkę. Tutaj można dać troszkę więcej niż wcześniej.
I mieszamy. Obwiązujemy żyłkę i zawijamy. Po pierwsze będzie to ładnie wyglądało, a po drugie zakryje nam te brzydkie końcówki. Rozwiążemy. Tu mi trochę przeszkadza. Oj, znowu mi spadł. Ja wiążę na palcach. Kiedyś używałem finishera, ale teraz nie używam. Łatwiej mi jest po prostu na palcach. A finisher łatwo gdzieś zgubić. Wiem, to jest dziwne, ale mi się takie sytuacje zdarzały, że zgubiłem finisher. Nie wiem jak, ale tak było. Teraz obcinamy nadmiar i troszkę szelaku. To jest szelak KW, Krystian Niemy, szelak w kolorze jasnym. I musimy sobie czymś to nałożyć. Są takie specjalne igły, ale ja używam. <laughs> Miałem pod ręką, jak zacząłem to używać i nadal używam zwykłej trytytki. <laughs> Nie wiem czemu tak. Troszkę szelaku zamaczam i lakieruję od dołu w miejscu, w którym jest węzeł. Można też od góry zalakierować. Oj, znowu mi spadł, no. Dzisiaj pecha mam do tego telefonu. Ciągle mi się, znaczy mi spada. Przelakujemy. Zakręcamy, żeby nie wylać. I tak wygląda gotowa muszka. Do zobaczenia.